Krzysiu, Krzysiu, trzymaj prosto.
Marcin Drapiewski, głosów 17. Bogdan Moska, głosów 38. Wobec powyższego komisja skrutacyjna potwierdza, że na sołtysa sołectwa Lubczyna wybrano pana Bogdana Moskę. Gratuluję.
Gratuluję. Gratulujemy bardzo serdecznie panu sołtysowi. Może to nie zabrzmi ładnie, ale staremu nowemu sołtysowi. Natomiast, drodzy Państwo, ponieważ mieliście dwóch kandydatów, uważam, że drugiemu kandydatowi też należą się brawa. Na tym polega ta wolność wyborów i demokracji. Także dziękujemy za te wyniki, za to głosowanie. Oczywiście myślę, że to później już po całej procedurze pan sołtys zabierze głos. Natomiast teraz komisja skrutacyjna przygotowuje się do ogłoszenia wyników dotyczących składu Rady Sołeckiej.